Jak gdzieś na zewnątrz, tak, gdzie nie znam terenu, terenu to, to tak, ale jak normalnie już wiem, no to...
Ustawiamy zawieszenie w motocyklach, które zabieramy do Kartageny. Znaczy akurat Hayabusy nie zabieramy, ale zabieramy Aprilię R S V cztery i C B R sześćset,
C B R sześćset R R, świeży wypust.
ale też zabieramy ze sobą C B R tysiąc, tylko że ona ma już elektroniczne zawieszenie, więc tam będzie ustawiania nieco mniej. I będziemy sprawdzać, jak te motorki będą jeździły.
Ale to będzie, to będzie pojedynek gigantów dla mnie, bo będzie Aprilia R S V cztery, najnowszy wypust, i będzie Fireblade litr, najnowszy wypust w klasie litrów. Ale sześćseteczka, która wróciła z zaświatów, C B R sześćset R R, właśnie u Łukasza Wieczorka, L T D trzydzieści cztery, dostroiliśmy zawieszenie, żeby to klasyczne spaczki za pięćdziesiąt dwa dziewięćset. Słuchajcie, mamy tego czarnucha, będziemy nim jeździć, bo jestem bardzo ciekawy, czy ten motocykl jest fajny na początek, na zabawę torową, czy dzisiaj litr z elektroniką, e, jak ktoś ma kasę, to będzie lepiej. No bo tu jest jakby kwestia ceny, tak? Dwa razy więcej trzeba zapłacić za litra, co najmniej, niż za sześćsetkę.
No, a przy Hondzie to prawie trzy. Nie, bo ona ile?
No nie, do, do Panigale pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa, nie, pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt dwa czy trzy? Czy sześćdziesiąt dwa?
No pięćdziesiąt, dwa razy. To jest dosłownie dwa razy do taniego litra. <laughs> Dwie połówki do taniego litra dwa razy, do Panigale trzy razy, tak? No bo Panigale rządzi się swoimi prawami, jest najdroższa.
No i do C B R-ki w Blacku też.
sto dwadzieścia. Nie, sto dwadzieścia.
Ale Black.
A Black sto czterdzieści, tak, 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 tak.
Hmm, także yy, zrobimy to dla was, żebyście wy nie musieli tego robić.
Także słuchajcie, no ciekawe rozkminki będą. Aaaa!
No więc dobra, jesteśmy u Łukasza Wieczorka, absolutnego mastera od zawieszeń w tym kraju. Ja go uwielbiam przynajmniej. No ty, Rafał?
No oczywiście, że tak, no.
Bez Łukasza nie ma szybkiej jazdy na motocykl. Przyjechaliśmy po prośbie, że tak powiem, żeby Łukasz do tych seryjnych zupełnie motocykli, które zabieramy na Kartagenę, swoją po prostu wspaniałością dotknął i żeby te zawieszenia choć troszeczkę dostosować, chociaż mamy świadomość, że żeby zrobić je naprawdę perfekcyjnie, to nieco, to nieco więcej trzeba było się na nich skupić, ale Łukasz, kil-, w kilku słowach, co warto zrobić właśnie w takim zupełnie seryjnym motocyklu, żeby...
Czyli wyciągnęliśmy z paczki i zabieramy na tor, tak? I to, co zrobiliśmy, żeby jakby doradzić ludziom taki pierwszy step, tak? Zanim zaczniemy modyfikację.
No tak, no przede wszystkim musimy wziąć pod uwagę, że jest to motocykl drogowy, zrobiony do jeżdżenia po drogach, na drogowych oponach, pod przeciętnego kierowcę japońskiego. Tutaj Honda nie zmieniła tak naprawdę setupu, jeżeli chodzi o sztywność tych sprężyn od no, dobrych ponad dziesięciu lat.
I zakłada, że będzie jechał jeździć o wadze mniej więcej siedemdziesiąt kilogramów.
No ledwo tak, siedemdziesiąt kilo to jest dobra waga na ten, na ten motocykl, więc przeciętny każdy Człowiek, który w Polsce kupuje taki motocykl, waży więcej, a w szczególności no wy ważycie więcej, więc żeby ten motocykl trochę lepiej się pod wami zachowywał, no to wymaga jakichś korekt związanych a.
A, a.
z wagą, b. z dynamiką, którą będziecie jeździć, bo nie będziecie jeździć przeciętnie pod takim tempem jak po drogach, tylko będziecie jeździć po torze, więc siłą rzeczy trzeba będzie skorygować ustawienia tłumienia z racji większej dynamiki. No i przede wszystkim zmienicie też opony, które zmieniają też w jakimś stopniu dość dużym teraz już geometrię motocykla, więc to wszystko wymaga jakiegoś prze-, przestawienia i dostosowania do, do tych warunków, w których będziecie się przemieścić.
Czyli na, na, no dobrze.
Dobra, Łukasz, czyli mamy ten motocykl, bawiłeś się nim tutaj pod moją wagę. Co zrobiłeś? Bo chciałbym, żeby jakby odpowiedzieć na pytanie, bo, bo, bo takich będzie wiele. Yy, Taka sesja u ciebie, czyli jakby dopasowanie sagu, tak? Czyli jakby wagi na tyle, co się da, tak? No jak ktoś więcej waży, to musi też wymienić sprężynę.
Tak, tak. No akurat twoja waga jest taka na limicie, żeby ten motor jeszcze jeździł, uważam. Jest to nowy motocykl, więc to wszystko działa. Więc nie spodziewam się, że, że nie ma to najechane dwudziestu pięciu tysięcy kilometrów, trzydziestu bez serwisu, więc wówczas
Czyli wa- Dokładnie. Wspomnijmy też o tym, że po prostu zawieszenie, tak jak wszystko inne, trzeba serwisować. Nie tylko wtedy, kiedy lagi już się popłaczą i leje tu po prostu olejem, ale też po pewnym przebiegu, najlepiej po jakim?
no między piętnaście a dwadzieścia tysięcy kilometrów. To jest taki maks, a jeżeli ktoś jeździ po torze na przykład bardzo dużo, to raz w sezonie. No tak jak wymieniamy olej w silniku profilaktycznie, bo chcemy, żeby wszystko było ok, no to tak samo robimy rewizję.
I mówimy, mówimy o obu zawieszeniach, zarówno przód, jak i tył.
Tak, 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 tak. Jeżeli jest to sportowy motocykl, to tak. Turystyczny motocykl.
No dobra, ale ja będę do tej sześćsetki wyciągniętej z paczki, mamy wyciągnięte, robimy ten. Łukasz, czy ty możesz powiedzieć komercyjnie, ile kosztuje taka wizyta u ciebie, czyli ja sobie ten motocykl kupiłem, przyjechałem do ciebie, spędziliśmy tu kilka godzin, poopowiadali o zawieszeniach.
Ra- Rafał jeszcze nie wie, bo jeszcze jesteśmy u tego, on za chwilę się dowie, to on zupełnie niepotrzebnie pyta o to Łukaszu.
Nie, ale ja chcę, żeby, żeby to poszło, bo będą o to pytania, więc czemu nie? Normalnie wiesz, tam...
To znaczy tak, generalnie w zależności od stopnia regulacji. Zawsze muszę wykonać weryfikację i weryfikacja kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, czyli to jest pomiar i zdjęcie parametrów zawieszenia, re-, wszystkich regulacji, ocena, czy one są sprawne, niesprawne i tym podobne, i to kosztuje sto pięćdziesiąt złotych. Wówczas przedstawiam klientowi, czy wszystko jest ok, co możemy zrobić. Jeżeli taka regulacja się odbędzie, to regulacja sprężyn i korekta settingu tłumienia to jest kolejne sto pięćdziesiąt złotych.
Słuchajcie, to są żadne pieniądze w, w porównaniu do tego, ile płacimy za nowy motocykl, to powinien każdy taki setup Pyk. Ja bym zaproponował w ogóle dealerom, że powinni dodawać w gratisie, bo to wtedy ten motocykl jeździ. No Szymon, tak naprawdę zawias ustawiony jest to podstawa do tego, żeby można było jeździć motocyklem bezpiecznie i coraz szybciej i fajniej.
A przede wszystkim ocenić, czy jak on jeździ.
No, dokładnie, bo potem jak się już wjeździcie, to przyjdziecie kolejny raz. I tu jest kolejny. Dobra, Łukasz, jedźmy dalej. Mamy ten motocykl, jeżdżę, pojeździłem, fajnie będzie track day, jeżdżę coraz szybciej, chcę może się już ścigać, może jakiś puchar, ale chcę poczuć, czyli musimy tutaj zrobić wymianę, tak, czyli co, wrzucamy kartridże, wymieniamy sprężynę, wymieniamy tylny amortyzator. Jaki jest następny próg e, do tego, żeby rozbudować i stuningować zawieszenie takiego motocykla?
I teraz mała dygresja, za co uwielbiam Łukasza, bo Łukasz, mam wrażenie, nigdy nie naciąga. On zawsze powie, że jeżeli coś jest dobrego w tym motocyklu, to zawsze zasugeruje, żeby to zostawić, a nie na siłę wpycha, tu musisz po prostu zrobić absolutnie wszystko. Koniec dygresji, oddaję głos Łukaszowi.
No to słuszna uwaga.
No właśnie chciałem od tego zacząć, że oczywiście wszystko opiera się o budżet, ale są możliwości, że nie trzeba wymieniać od razu wszystkiego. Można wymienić tylko to, co jest w danej chwili dla nas niezbędne. Czyli jeżeli ktoś na przykład zaczyna sobie trackdayować a, i um, przeznacza tylko ten motocykl na to, a, ale nie chce powiedzmy wydawać piętnastu tysięcy złotych, to na jego początek wystarczy tylko, jeżeli na przykład waży sto kilogramów, to wystarczy wymiana tylko odpowie- sprężyn i to już na jakiś czas, dwa sezony, zanim złapie jakieś tempo, wystarczy. Jeżeli je...
Bo większość motocykli ma na tyle dobre komponenty, że są w stanie
Znaczy tak, to jest motocykl z czasów, kiedy robiono jeszcze takie motorki, które w serii dawały naprawdę dużo. Dzisiejsze sześćsetki, które się pojawiły kilka lat temu, tak, no to są, to jest zupełnie inny świat. Tu jest coś, co da się jeszcze, da, da się, da się na tym naprawdę bardzo szybko pojechać, tylko oczywiście trzeba zdjąć pewne blokady homologacyjne, tak jak zmieniamy opony drogowe z homologacją drogową, zakładamy sliki, które nie mają homologacji i one nam dają nowe możliwości.
wyciągnąć jeszcze.
Tak to zawieszenie oczywiście też jest dostrojone do tej dynamiki, jakie mają te seryjne opony, więc trzeba pewne zmiany wprowadzić, ale nie są to zmiany, które kosztują dziesiątki tysięcy złotych, tylko są, nie wiem, trzydzieści procent przeciętnego serwisu trzeba dołożyć. To są no, śmieszne kwoty, no, że tak powiem.
No i za to kochamy Łukasza właśnie, że on w prostych słowach wytłumaczy, jak to zrobić.
Czyli Szymon, sprowadza się wszystko do jednego. Trzeba jeździć. Nieważne, czy tyle, czy za tyle, tylko po prostu jeździmy, bo jazda motocyklem jest przyjemna.